Zgrzewarka doczołowa RDHS-160Y4. Rura FI 110 SDR 17. Mocujemy w urządzeniu scalającym. Umieszczamy frezarkę, strugarkę i uruchamiamy. Dosuwamy do niej pewnym dociskiem rury. Ciągły wiór świadczy o wyrównanej powierzchni. Rozjeżdżamy. Wyłączamy. Wyjmujemy i odkładamy na swoje miejsce. Usuwamy wióry. Przeczyszczamy czoła rur do zgrzania. Sprawdzamy współosiowość. Rozsuwamy i wkładamy element grzejny, po czym dociskamy z taką siłą, aby uzyskać przy 110 1 mm wypływki i zostawiamy na czas dogrzewania 74 sekundy przy 110. Minął czas dogrzewania, więc rozsuwamy, wyjmujemy element grzejny, odstawiamy do suportu i dojeżdżamy rurą do rury, uzyskując należytą wypływkę przy 110 między 6,3 mm a 10 mm. Blokujemy i oczekujemy czas studzenia z blokadą docisku. Minął czas studzenia z dociskiem. Zwalniamy blokadę, upływa czas studzenia bez docisku. Upłynął czas studzenia bez docisku, więc rozkręcamy jarzma mocujące rury.
Zgrzew jest gotowy.